Cześć, z tej strony Kawon. Jestem teraz szczęśliwy, bo przed chwilą znalazłem jeden program, znaczy program, kilka plików, dzięki którym, przepraszam, muszę słuchawki założę, bo będzie kakafonia. Zapomniałem, jeśli jest jakaś kakafonia, no to sorki. Nie chciałem. No właśnie, dobra. O. No, wszystko jest, wszystko jest ok. No tak, usunąłem tam jeden duży ten, <laughs> jeden duży plik. I teraz tak, yy, oznaczę wszystkie, wezmę pięć losowych i wychodzi U S A, Francja, Białoruś i Dania oraz Gruzja. Ustawienia, nie letnie skocznia, losowa kolejność i kwalifikacje chyba. O tak, no, zrobimy. Rozpocznij Puchar Świata Francji. Stara babcia ile skoczyła? No. sto dwadzieścia dwa. A, oddalamy yy, kursorem myszy. Dobrze, brawo. Mm. Nowy osobisty rekord skoczni. No tak, dwieście szesnaście wczoraj. Skoczyłem, skoczyłem, skakałem. Mm. Z moim tatą skakaliśmy. To na niektórych skoczniach to bardzo mocno spóźniłem. Na niektórych skoczniach e, po dwieście sześćdziesiąt się waliło. Nie pamiętam już na jakich, ale na pewno się waliło. Mam nadzieję, że ten początek, ta kakafonia, jeśli w ogóle jest, to przepraszam, jeśli nie ma, no to okej, nic, ja nic nie wiem. Mm. No. No sto trzydzieści siedem, sto dwadzieścia i pół, no to nawet, nawet. jeden jeden. Klikam U S A. Wiecie co? W następnym odcinku, czyli w odcinku, jeśli dobrze pamiętam, szóstym, to wezmę nieco podwyższę poziom umiejętności yy, babci, bo sześćdziesiąt metrów ona skoczyła, ja skoczyłem pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem, to jednak różnica jest. No, mam na dysku piętnaście razy więcej miejsca niż miałem. I teraz strasznie mi laguje. szesnaście F P S ów.
A, mm, może zrobię poradnik D D S J.
Słucham? Ja tylko pojadę do Liny zrobić zakupy.
Mhm.
A wtedy się na nic przyjechać, także, także nie zamykaj się, bo się bo słyszę, bo będzie dzwonił, dobra?
No dobra. Małe problemy techniczne, ja nic nie wiem. <laughs> Nie pytajcie się, o co chodzi. trzydzieści dwa F P S, więc na luzie. Niska skocznia. I lądujemy. Mogę nieco to przedłużyć, ale na razie jest dobrze. To jest Dania, jedna z najniższych skoczni. Prawdopodobnie będzie jeszcze ktoś do mnie przychodził, więc, więc będę musiał zrobić cięcie krótkie. Ale nie, nie bójcie się, tak, to, jest, to są moje drzwi. Mark Gerda. Jakby ktoś się chciał dopytać. No. Nie, w ogóle lubię niskie skocznie. Ale pod warunkiem, że dobrze na nich skaczę, bo nie zawsze, nie zawsze mi to jakoś szczególnie dobrze wychodzi. Czy tak jak teraz. Porównajcie sobie, tutaj na dole macie tabelę wyników i tak dalej. Prawdopodobnie y, szóstego odcinka nagram poradnik. Mm, I to będzie, albo będzie po prostu poradnik i szósty odcinek. Jedna z wyższych skoczni, widzę. Oj, nieco się za mocno pochyliłem. Brawo, proszę Państwa, ile? sto czterdzieści siedem. Na Białorusi. Tutaj bardzo nie lubię skakać, Białoruś. Skoczni mam czterdzieści. Wczoraj, żeby wszystko przeskakać, to jest pół godziny. Zobaczę, ile, na ile mam ten. Jeśli się uda, to może obskaczemy wszystkie skocznie. No to wtedy to szesnaście to słabiej, ale kurde. O co chodzi? Aha! Przepraszam. Ze względu kwalifikacje. Dzisiaj nieco zagapiłem, bo tam po trzy skoki na skoczni. I teraz. Mm. No, sto dwadzieścia siedem, to prawie dziesięć, nie, przeszło dziesięć metrów. Prawie jedenaście. No, osiemdziesiąt punktów różnicy. pięćdziesiąt jeden F P S-ów. Będzie nawet niezły. Ludzie, dzisiejszy odcinek będzie dłuższy i to o wiele dłuższy. Po prostu już, już sobie to wyobrażam.
Nie włączyłem stopera, tak bym zaraz zobaczył. Wiecie co? No skończymy tą skocznię, to zrobię cięcie. Zobaczę, ile nagrywamy. Dodam piętnaście sekund intro. I yy, zobaczę, ile mam jeszcze miejsca na dysku. Gruzja. Kwalifikacja dwa rundy konkursu. Co? LOL. Aha! Konkurs, przepraszam. Jeśli ktoś to ogląda, to szacun. Puchar, okej, pięć z pięciu. No to tu już jest koniec. To ja tu robię cięcie, widzimy się za chwilę. No, jestem w części drugiej. Jak tamtego materiału nie usunę, to już w części trzeciej. Były tam wpadki. Gdzieś skocznie. Są wszystko. Pięć losowych. Polska. Rozpocznij Puchar Świata. Czech. Spóźniony całkowicie. Za punktem konstrukcyjnym dwadzieścia. Nawet, nawet. No, mój kot już wyczuwa, że, że już ktoś idzie i miauczy. Tak, chyba słyszycie. Kicia, chodź tu, pomiauczysz widzom. Oj, za wcześnie. Kicia, chodź tu. Kić. A go słyszycie to dobrze, jak nie to nie. Chcesz sobie poskakać? W jumpie? No chodź, pogramy w Deluxe razem. No co ci szkodzi? Wiem, że ktoś idzie, niech sobie postoi na klatce. Z pięćdziesiąt pięć do teraz sto czterdzieści. Przywitaj się z widzami. Kicia. Chodź tu, kić, chodź. No chodź tu, chodź do mnie. Dam ci jedzonko później. Muszę najpierw się rozprawić z widzami. No chodź, kić, chodź, bo skaczę na Polsce. Jak ładnie lecę, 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 wyląduję! Brawo! sto sześćdziesiąt osiem. Chodź, Kicia, chodź tu bliżej jeszcze. No przywitaj się z widzami, nie bądź baba. No. Tak, pewnie już teraz słyszycie. Papa. No cześć. Dorośnie mi nie miał czy tu. Ja tu jestem. Piękny skok. O ludzie! Proszę państwa. Ja cię sto trzydzieści siedem, sto trzydzieści osiem, siedemdziesiąt gleba.
No niestety, on się utrzymał na nartach. Chciałem jeszcze nieco przedłużyć, ale... No, to jest... Dobra. Czekajcie, lampkę sobie muszę włączyć, bo jest dosyć późno. Ja to kręcę, jak pada, jak to, jak to ujął e, Husiek, białe gówno, ale dzisiaj nie pada, na szczęście, tylko leży na dachach. Mm. Ciemno jest jak naprawdę. No, właśnie teraz zagrzebuję, bo się załatwiał. No szkicia Cezary. sto trzydzieści pięć. No, no to zaraz wam powiem jeszcze, ile czasu zostało. <laughs> I co ja już gadam, jestem nieco ten, nieco zaspany, bo dzisiaj rano musiałem wstać i jutro też się rano muszę wstać, bo szkoła. O, ludzie. Jak można skoczyć na dwustupięćdziesięciometrowej wysokości pięćdziesiąt metrów? Nie no, to jest mniej niż dwieście pięćdziesiąt, to jest za dwieście metrów. Na dobrą sprawę. O ludzie, jakie to szybkie. Jaka jest w ogóle... O, wygrałem. To nawet, nawet. A jakby się ktoś pytał, ja tego, ja to nie za bardzo widzę, bo mi zasła-, zasłania liczba F P S-ów. O tutaj, tu gdzie jest napis Deluxe Ski Jump trzy, wyświetla się taki kwadracik, którego powinniście widzieć. A tu, widzicie? To jest oznaczenie, ile metrów muszę skoczyć, żeby wygrać. I tak dalej. Prędkość wiatru, jaka musi być, coś takiego. Nie wiem, nigdy się w to nie zagłębiałem, wiem, że to oznacza, ile metrów muszę skoczyć, bo sam, sam doświadczyłem. No, kot sobie pomiałczał, poszedł, załatwił się, zakopał. I tego jeszcze trzeba mu czasem przypominać, żeby wyszedł z kuwety, bo tu żeby po pół godziny. Kicia, wyjdź z kuwety! Dziękuję. Przepraszam, muszę robić cięcie. Ten głupi kot jak zawsze, zawsze musi siedzieć po godzinie w kuwecie. Widzimy się za chwilę. Witam was po cięciu. Miałem kota na kolanach, wygoniłem go z kuwety. Lecz ten poszedł znowu do jedzenia. A on ciągle albo od jedzenia, albo do spania. Albo od spania do głaskania. I od głaskania, czy od spania do, do kuwety. Bez skojarzeń. Dzisiaj, dzisiaj kot z kotem. Dzisiaj odcinek z kotem. Kot z kotem. Ja już padam na głowę.
Nigdy nie naciskajcie, jak jesteście na progu. Nie pokażę wam, co się wtedy dzieje. Pokażę wam, jak skończymy tą rundę. Wtedy. Ile on skoczył? dziewięćdziesiąt pięć. Ile ja muszę skoczyć? Minus trzydzieści pięć. No dobra. Zamknij się, kicie. Lepiej skoczyć dalej, bo to jest więcej punktów i tak dalej. Tak jakbym się wywalił, to i tak bym miał więcej. sto czterdzieści dwa. Bardzo powtarzalny skok. Naprawdę. Tylko siedemdziesiąt centymetrów. No, przepraszam, tak. pięć do pięciu. sto punktów. To jest pięć sześć, no to jeszcze jedno skocznie się chyba pożegnamy. Och, mi miejsca teraz nie zabraknie. Tylko to potrafisz? Silny kilowy kot. Wiecie co? Wyślijcie mi jakieś zdjęcie na... Albo napiszcie w komentarzu na moim profilu. Albo wyślijcie jakiś link do zdjęcia kota grubego. <laughs> Taki ten. To mnie ciekawi, bo mój kot ma siedem kilo, brzuch ma tak zwalony, że ma tłuszcz tak mocno zbity, że po prostu nawet weterynarz nie wiedział, co to jest. Musieliśmy się domyślać. To tłuszcz tak mocno zbity i ciągle je. Jest niesamowity ten kot. No. Skończyliśmy. No, skoczyliśmy dwa razy, mieliśmy jednego faila, dużego faila. I chyba tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Pewnie będzie trwał z piętnaście minut, ale mnie to nawet cieszy. Im dłużej trwa odcinek, tym lepiej dla widzów. I tym zakończę odcinek. Może zrobię jakiś, jakąś inną serię, tylko Deluxe Ski Jump trzy. Mam czwórkę na pendrive'ie. Może im zainstaluję, może nie. Może będzie bonusowy szósty odcinek. Nie wiem. Tego to ja nie wiem. A więc z tym akcentem żegnamy się i cześć.